Wow, czy to złoty KitKat? To niesamowite. Nieźle. Uwielbiam czekoladowego KitKata. Co to ma być? To straszne. Nawet nie chcę tego dotykać. Czy wy w ogóle wiecie, kim ja jestem? A co cię tak przeraziło? O, tu jest trochę czekolady. Ale super. Tak, Betty, to twoja porcja. Masz i zjedz. Racja, dawaj. O mój Boże, co za koszmar. Jak ludzie w ogóle żyją w ten sposób? Dobrze, Betty, weź się w garść. Jesteś królową szkoły. Dasz radę. Suzy, chyba coś jest z nią nie tak. Masakra. Jakie to jest pyszne. Co ty robisz? <laughs> Królowa z wymazaną twarzą. Zrobię ci kilka fajnych fotek. Usuń to natychmiast. Oddaj mi mój telefon. Oczywiście, że oddam. Proszę bardzo. Spróbuj go znaleźć. Ej, to nie fair. Dobra, muszę go odzyskać. Tylko żeby się nie wymazać czekoladą. To straszne. Chociaż to jest całkiem pyszne. Chyba za chwileczkę będzie jeszcze jedna królowa z wymazaną twarzą. Pyszności. To było naprawdę dobre. No i co takiego? Gdzie twoje maniery? No w końcu moja kolej. Wow, jak błyszczy, aż łezka się wokół kręci. Mój kochany, nie oddam cię. Ojej, jaki twardy. Ale ja tak łatwo się nie poddam. Spróbuję nożem. Kurczę, nie pomoże mi tutaj. Użyjmy ciężkiej artylerii. Piła. Co? To też nie wchodzi w grę. No to weźmiemy młotek. Aj! <laughs> Co za cyrk. Ale teraz to wszystko jest nasze. Nie ma mowy, nawet o tym nie myślcie. Zabieram go. Czekaj, daj chociaż polizać. Tak, tylko troszkę. Nie ma mowy. No trudno. Co to w ogóle jest? Może telefon? Jak z tego zadzwonić? <laughs> Frajerka, zobacz, co ja mam. Chipsy Pringles w najróżniejszych smakach. Ja też je mam. Wygląda na to, że są złote. Zaraz otworzę, nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Wow, co za blask! Jakie ładne! Ciekawe, czy dobrze smakują. To najlepsze chipsy, jakie kiedykolwiek jadłam. Chcę więcej. I jeszcze więcej. Będę jadła garściami. Fuj, jesz jak świnia. Ups, chyba utknęłam. O rany. Moja ręka jest cała złota. Mam pomysł. Zrobię sobie złoty makijaż.
To jest piękne. Co sądzicie, dziewczyny? Totalne bezguście. Ośmieszysz mój ulubiony kolor. Dobra, Betty, twoja kolej. Nie ma problemu. Głupi ziemniak. Jak to jeść? Chyba wiem. Mały podstęp nie zaszkodzi. Suzy, zazdrościsz mi mojego geniuszu? Już jest obrany. No i jak? Bez skórki jest o wiele lepszy? Zdecydowanie. Masakra, to jest obrzydliwe. Najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłam. Pozbędę się tego. No to moja kolej. Jedziemy z tym koksem. O, jaki ciekawy smak z truskawkami. Uwielbiam truskawki. Spróbuję. O, tak, jest naprawdę dobre. Następne są czekoladowe. Super, to też jest pyszne. Z cytryną? No to nietypowe. Fuj, jakie kwaśne. A to co? Rybne? Spróbujmy. Jezu, co za ohyda! Nie, nie, zdecydowanie nie. Mam nadzieję, że te będą dobre. Aj, cała twarz mi zamarzła. Te chipsy powinny mi pomóc. Mam nadzieję. No, już jest lepiej. Stop. To chyba był błąd. Uff, po wszystkim.
Ups.
Dzięki, Suzy. Troszeczkę głupio wyszło. Wow, no wreszcie doczekałam się czegoś normalnego. Ten koktajl idealnie współgra z moją sukienką i koroną. Jakie pyszne. Hurra, uwielbiam mleko. Dziękuję. Szybciej, szybciej, tak dawno go nie piłam. To obrzydliwe. Daj spokój. Chwileczkę, mam pomysł. Kate, po co grzebiesz w śmieciach? Tu masz odpowiedź. Dziś rano zauważyłam tam słoik Nutelli. Mój plan jest genialny. Wleję tu trochę mleka, dobrze wstrząsnę i powstanie wspaniały czekoladowy shake. Pyszności. Ochyda, wyciągnęłaś ten słoik ze śmietnika. Dobra, nieważne. Teraz moja kolej spróbować mojego pysznego koktajlu. Jakie apetyczne pianki. Palce lizać. A teraz spróbuję koktajlu. Wyśmienity. Uwielbiam koktajle mleczne. A to mój ulubiony kolor. A jak smakuje posypka? Świetnie, też jest obłędnie pyszna. Ups. Biedna Suzy. Utknęłaś. Jakie to zabawne. Daj ci pomogę.
Hurra, jestem ocalona! Ale co jest z moimi ustami? Kate, co ty robisz? Chyba nie zamierzasz tego dojadać. No dobra, trzymaj. Nie no, spoko, zatrzymaj to sobie. Nie mogę na was patrzeć. Lepiej zajmę się moim złotym koktajlem. Zawsze zastanawiałam się, jak smakują diamenty. Wiedziałam, że są boskie. Ej, co to ma być? Co ty robisz z moim koktajlem? Spadaj stąd! Wracaj na swoje miejsce! Jakie pyszne! Zostaw mi chociaż łyczka, błagam! Masakra, to jak powódź! Uff, skończyłam. Mój Boże. Wynoś się stąd! To wszystko przez ciebie, Kate. Wow, czy to prawdziwe złoto? Super! Ojej, to makaron z żelków. Ekstra! Okropność! To suchy makaron? Jak można to jeść? Nie wiem, ale miałam szczęście, więc próbuję. Jakie pyszności! Dodam do tego jeszcze troszkę słodkiego sosu. A zamiast sera czekoladę. Widzicie to? Już mi zazdrościcie. Ojej, ale tempo! O co ci chodzi? No i co ja mam z tym zrobić? Może to się jakoś otwiera? Chyba będę musiała spróbować tego tak, jak jest. Fu, co za ohyda! Zaraz zwymiotuję. Bella, pomogę ci, daj mi to. Zobacz, jak to się robi. Bierzesz talerzyk, wkładasz makaron i zalewasz wrzątkiem, a żeby było smaczniej, dodajemy troszkę przypraw. To wszystko banalnie proste. Voila! To właśnie jedzą biedni ludzie? To straszne. Dobra, mam nadzieję, że teraz będzie chociaż troszkę lepsze. Zaczynam. Ojej, co za ohyda! Muszę natychmiast zdezynfekować usta. O, tak lepiej. Co za nudziara. Spróbuję lepiej swojego złotego makaronu. Okej.
O nie! Widelec się złamał. Dobra, zjem rękami. Jakieś niedobre. Lepiej wykorzystam to w inny sposób. Troszkę tutaj i troszkę tutaj. I tutaj. Spójrzcie, dziewczyny, wyglądam jak prawdziwa gwiazda z Bollywoodu. Chyba oszalała. Zdecydowanie tak. Pomocy! Chyba się zaplątałam. Aj! No po prostu chodząca katastrofa. Co nie? Czy to jest zwykły lód? Fu! Ojej, to dopiero są lody. Co? Betty, spójrz! Dziś jest mój szczęśliwy dzień, to najfajniejsze lody, jakie kiedykolwiek widziałam. Spójrzcie na to, są w nich nawet złote monety. Nie mogę się doczekać, kiedy zjem swoje lody. O, tak pyszne. A ten jest jeszcze lepszy. Super, że każda kulka ma inny smak. Zjem to wszystko. O nie! <laughs> Widocznie dzisiaj masz pecha. A masz! Bardzo mądre. Wiem, kochana, dawaj, twoja kolej. No dobra, mogło być gorzej. Oj, jakie to śliskie. I takie zimne. Zjedzone. A co z resztą? Jest tego więcej, no dalej. No to proszę bardzo. Co ty wyprawiasz, wariatka? Zimno mi! Więcej nie będziesz się ze mnie nabijać, zrozumiałaś? To było wredne. No to do dzieła. Złote lody. Jak fajnie. Jakie pyszne. Kate, sprzedasz mi swoje lody za $100? Co? Tak nisko je cenisz? Ja dam ci za nie 10 tysięcy dolców. Ach tak? W takim razie ja oferuję milion. Kupa śmiechu. W takim razie ja proponuję miliard dolarów. 10 milionów. Nie bądź śmieszna. Kwintylion dolarów. I jeszcze więcej. I jeszcze więcej. I jeszcze. Co ty na to? No dobra, wygrałaś. Jak zwykle, Kate, daj mi te lody. Co? A, skończyłyście licytację. Teraz na pewno. Ej, nie szturchaj mnie! To ty mnie nie szturchaj. Pierwsza zaczęłaś.
Myślę, że ja powinnam zacząć jako najładniejsza ze wszystkich. Nie rozumiem, co to jest. Szklanka wody? To jakiś żart? Muszę przyjrzeć się temu bliżej. Obawiam się, że to nic nie da. Dziewczyny, chyba się domyśliłam. Trzeba wziąć torebkę z herbatą. Mam jedną w kieszeni. Przykro się z nią rozstawać, ale proszę. Torebka herbaty? Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Czy biedni ludzie naprawdę korzystają z takich rzeczy? No okej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Woda jakby zbrązowiała. No to spróbuję. Fuj, nie smakuje to dobrze, nie podoba mi się. Już nigdy nie wypiję herbaty dla biedaków. Robię to po raz pierwszy i ostatni. To obrzydliwe. Straszny posmak. Trzeba to wyrzucić. O nie, tylko nie to! Można ją wykorzystać jeszcze raz. To okropne. Nigdy nie zniżę się do tego poziomu. Jestem po prostu oszczędna. Sprawdź swoją porcję, Bella. Wow, jak dużo napojów gazowanych. Nawet nie wiem, od którego zacząć. Będę potrzebowała słomki, żeby to wszystko wypić. Wiśniowa kola. To niezwykłe. Patrzcie, zafarbowało mi język. Całkiem fajnie, co? A teraz mam zamiar spróbować napoju w innym kolorze. To prawdziwa tęcza. Od razu mam lepszy nastrój i ciekawe, co się teraz stanie z moim językiem. Nic nadzwyczajnego. Jak dla mnie wygląda super. Dzięki, Emma. Przemyślałam sprawę i stwierdziłam, że muszę pilnie zmienić swój wygląd. Trzeba wybrać coś odpowiedniego. Skorzystam z pomocy mojego osobistego stylisty. Nie martw się, Bella, na pewno coś znajdziemy. Potrzebuję naprawdę kolorowego stroju. Okej, brokat to takie oklepane. Znajdziemy coś ciekawszego. Dobra, przymierz to, a ja będę robił ci włosy. Wow. Bella, podoba mi się twój sposób myślenia. No to zupełnie inna sprawa. Jestem tak podekscytowana metamorfozą. Dziękuję, Kevin. Żegnaj, piękna. Emma, tylko ty zostałaś. Podnieś klosz. Nie rozumiem, dlaczego tu jest tyle kieliszków. Co mam z nimi robić? Witam piękną panią. Zajmę się dziś tobą. To markowy napój z bardzo wysokiej półki. To nie fair. Ja miałam go dostać. To musi być jakaś pomyłka. Jak pięknie się błyszczy. Ten napój musi być wart fortunę. Nie mam co do tego wątpliwości. Ej, mi też nalej. Zapłacę. Przykro mi, ale ta butelka jest już pusta. Niestety nie będę mógł pomóc. Dobra. Ta biedna dziewczyna i tak nie potrafi docenić smaku tak drogiego napoju. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, Suzy. Nie jestem smakoszem, ale znam się na jedzeniu. Emma, nie bierz kieliszka z dołu.
Ups, nie sądziłam, że piramida może się tak łatwo zawalić. Jest pyszne. Smakuje mi. Chcecie spróbować? Częstuję. Dziękuję. Co za niesamowity aromat. A mnie nie smakuje. Drogie panie, najwyższy czas kontynuować. Uważam, że nie musimy się spieszyć. Boże, ta ryba tak śmierdzi. Zaraz się uduszę. Czy ktoś to naprawdę jada? Ja bym się nie odważyła, ale trzeba spróbować. To bardzo miło z twojej strony, Suzy. Nie, przykro mi, ale nie mogę. Kelner, chodź tu szybko. Potrzebuję twojej pomocy. Zjedz tę rybę. Chyba już stęchła, ale jeśli pani prosi, no ale oczywiście nie mogę odmówić. Postaram się zrobić to w jak najlepszy sposób i jak najszybciej. Myślę, że ta ryba wygląda całkiem nieźle. Nie miałabym nic przeciwko spróbowaniu jej. A robisz świetną robotę. Brawo! Wiedziałam, że sobie poradzisz. Dziękuję. Muszę przyznać, że to nie było łatwe. Zasłużyłeś na nagrodę, jesteś wolny. Sprytne posunięcie, Bella, dobra robota. Zobaczymy, jak tobie pójdzie. Sztućce i sosy? Co to może oznaczać? Proszę, pani stek rybny jest gotowy. Dziękuję. Wygląda bardzo apetycznie. Sztućce mi się przydadzą. Czas spróbować tego boskiego dania. Tak łatwo się kroi. Szef kuchni wykonał świetną robotę. Ryba jest bardzo delikatna. To właśnie nazywam kuchnią dla elit. Ten smak naprawdę mnie powalił. Przepraszam, ale nic na to nie poradzę. Nie mogę się doczekać, aż zjem to wszystko. Prawie zapomniałam o sosie. To wspaniałe! Nie spodziewałam się tego po niej. Suzy, przerażasz mnie. Po prostu byłam głodna. Zabiorę brudne naczynia. Brak mi słów. Emma, sprawdź swoją potrawę. Trudno to nazwać potrawą. Tu jest akwarium. Co mam z tym zrobić? Nie chcę jeść żywej rybki. Musisz, takie są zasady. Mam lepszy pomysł, ale nie powiem wam jaki. Zjem tę rybę, skoro nalegacie. O mój Boże, aż strach na to patrzeć. Biedna rybka, ona nie zasługuje na to. Dobra, w końcu nie patrzą. Chodź tutaj, muszę cię uratować. Gotowe, świetnie. Schowam cię i niech myślą, że cię zjadłam. Spójrz, ona naprawdę to zrobiła. To było pyszne. Morderczyni.
Nie rozumiem, gdzie jest nasze jedzenie? To nieprzyzwoite, że musimy tak długo czekać. Witam. Kim jesteś? Nie będę ukrywać, Bella, bardzo cię lubię. Chcę ci się oświadczyć. Przyjmij ten pierścień. To takie niespodziewane, nawet nie wiem, co powiedzieć. Pierścień wygląda absolutnie przepięknie. Głuptasie, to nie diament, to zwykły lizak. Jesteś po prostu zazdrosna. Emma, ty co myślisz? Super, nigdy nie widziałam czegoś takiego. Wow, pachnie tak słodko. Wygląda na to, że to naprawdę lizak. A nie mówiła? Spójrz, Bella. Co ty sobie wyobrażasz? Emma, dlaczego polizałaś mój pierścionek? Bo jest pyszny. Teraz będę musiała go wyrzucić. Jest cały w twojej ślinie, fuj. Jak to możliwe, Bella? Myślałem, że będziemy razem, ale złamałaś mi serce. Proszę, nie odchodź. Wygląda na to, że ktoś tu ma problemy w życiu osobistym. To na pewno. Witaj, kochanie, w końcu cię znalazłem. Odejdź ode mnie, nie waż się mnie dotykać. Suzy wyraźnie nie ma szczęścia do adoratorów. Chciałem ci podarować pierścionek na znak naszej wiecznej miłości. I oczywiście kwiaty. Ale to nie jest pierścionek. Właśnie ubrudziłeś mi palec flamastrem. Zabieraj swoje głupie kwiaty. Przepraszam, potrzebuję natychmiastowej pomocy. Zabierzcie tego typa. A co z naszą miłością? W końcu się go pozbyłam. Piękne panie, przyznajcie się, która z was to Emma. Muszę natychmiast zobaczyć moją księżniczkę. Chyba zaszła jakaś pomyłka. Chciałeś powiedzieć Bella. Nie, nie, chcę Emmę i tylko Emmę. Oto ona, moja bogini. Ja? Czy to żart? Nie wierzę. Zawsze wiedziałam, że wyjdę za księcia. Daję ci ten diamentowy pierścionek, przymierz go. Oczywiście! Jestem gotowa. Wow, jak ten kamień się mieni. Dziewczyny, patrzcie! To jest warte fortunę. Na pewno doszło do pomyłki. Książę nie mógł wybrać tej sieroty. Oddaj mi pierścień. Nie wiesz, jak obchodzić się z tak drogimi rzeczami. To ja go wezmę. Gdzie się podział pierścionek? Oj, jakie piękne, gwieździste niebo. Chyba troszkę przesadziłyśmy. Zabieraj ten pierścionek. Mój pierścień. Myślałam, że straciłam go na zawsze. Muszę natychmiast go założyć z powrotem. Boże, jaki jest piękny.
Złota fontanna, co może być piękniejszego? Wow, wygląda cudownie. Moja czekoladowa fontanna też jest całkiem niezła. To na pewno. Moja fontanna nie może się z waszymi równać. Jest bardzo skromna. <laughs> Bo jest z tektury. Chyba ja zacznę. Co by tu wymyślić? Wiem! Od dawna chciałam mieć złoty telefon. Czas spełnić moje marzenie. Jaka piękna jest ta polewa. Czy to naprawdę działa? Oczywiście! Zadziałało. Mam teraz złoty telefon. Wspaniale! Chciałabym choć raz w życiu potrzymać taki w rękach. Złoto jest oczywiście piękne, ale czekolada jest o wiele lepsza, a to dlatego, że można ją jeść. Zobaczcie, jak apetycznie spływa. Pyszności. Super, ja też chcę spróbować. Ups, co się stało z moją fontanną? Gratulacje, zepsuła się. Zupełnie zapomniałam, że jest z tektury. Postaram się ją naprawić. To jakiś bezsens. Po prostu zaakceptuj fakt, że nie dostaniesz czekolady. Ale pozwolę ci patrzeć, jak ja ją jem. Mam lepszy pomysł. Mogę użyć słomki, aby spróbować czekolady z fontanny Belli. Nie ma na świecie nic pyszniejszego niż czekolada. Ale gdzie ona się podziała? Suzy, czy to twoja sprawka? Nie, mam własną fontannę. To Emma. Zgadza się, ma czekoladę na całej twarzy. Nie złość się, Bella, po prostu bardzo chciało mi się słodkości. To nie powód, by jeść cudzą czekoladę. Nie zrobię tego ponownie. A może jednak zrobię? Warto. Pyszności. Świetnie, nagrałam to. Teraz opublikuję w internecie. Dziewczyny, jesteście takie zabawne. No.